Dostaliśmy adres na załadunek, jest poniedziałek, mam 9 km. I będzie to załadunek jednej palety. No, woda leci z dachu, bo deszcz padał. Będzie to załadunek jednej palety, którą zawieziemy do Niemiec, do miejscowości Kiel, która docelowo jedzie do Hiszpanii, ale będzie ją w tej miejscowości Kiel przejmował inny kierowca od nas. My tak jakby ją tylko mu podrzucamy. Jadę na załadunek, odezwę się jeszcze do Was na załadunku.
We've been running for our lives. We've been hiding from the light. We've been far too scared to fight for what we want tonight.
Jestem na miejscu. Paleta czeka na nas, trzeba podjechać pod rampę. Paleta nie jest ciężka, 60 kg. Będziemy to przerzucać w Niemczech na inny samochód i to pojedzie dalej na Hiszpanię. Jedziemy do Niemiec tą jedną paletą do miejscowości Kiel. Mam 400 km. O 19 będę na miejscu. Później będziemy przerzucać tą paletę na inny samochód, który pojedzie do Hiszpanii docelowo. A ja pewnie będę pauzował i jutro będzie szef dalej szukał jakiegoś ładunku. Zobaczymy, gdzie pojadę. Nie wiem, tego nikt nie wie.
No i tak się skończy dzisiejszy dzień. Nie było co do nagrywania, bo pół dnia stałem. <clears throat> Około 12 dostałem dopiero SMS-a z załadunkiem. Załadowałem tą paletę i jadę do Niemiec. W Danii można spotkać takie zestawy, co mają więcej osi niż u nas w Polsce. I zestawy, które są bardziej oświetlone, tak jak przede mną ten jedzie. Jak go wyprzedzę, to wam pokażę. Jeszcze jedna osobówka jedzie. Muszę ją puścić i będę wyprzedzał. Wyprzedzamy.
Atter er det tid til familien samles. Alle møder op, både unge og gamle, se alt under fred. I ro og mag skal vi nu til at fejre fødselsdag. Vi fejrer den på den måde, vi bedst kan lide, for en på lyset tænder pølse, og siger, vi har gaver med. Ganske som vi plejer, til alle undtagen lige ham vi fejrer. Vi drikker bajer, måske er julenisser på. Hvad vi siger halvgår ud, pisser vi på. Vi har juletræ. Med ved for helvede kan danse kring kranse af tilløb til ro. Tænder lyset til er død. Fejrer vi hans fødsel med et par ord, vi er født, kald det madsvineri.
Mamy jakieś spowolnienie. Nie wiadomo dlaczego. Z jednej strony, jak i z przeciwnej strony też jest spowolnienie. Może przez to, że dużo samochodów jedzie. Nie mam pojęcia. Na mapach nic nie pokazuje, że jest jakiś wypadek.
Może dlatego, że ludzie z pracy jadą, bo jest 16. Też tak może być. Zobaczymy, co to będzie. Już myślałem, że ciężarówka leży w rowie, a oni tam jakieś kable kładą. No nie wiadomo dlaczego to spowolnienie było. Teraz wszystko ruszyło. Żadnego wypadku ani nic. Z drugiej strony jeszcze powoli idzie. Nie ma co nagrywać wieczorami, bo nic się nie dzieje. Żadnych krajobrazów, bo jest ciemno. Jedynie jakieś wypadki, ale wypadki to tak nie bardzo, żeby nagrywać.
Where nobody knows it's not our day. But please don't put your life in my hands. I will rock and rock back. We'll throw it all away. We're gonna start a revolution from my bed. 'Cause you said the brains I had went to my head. Step outside, the summertime's end. Stand up beside the fireplace. Take that look from off your face. 'Cause you ain't ever gonna burn my heart out. So Sally can wait. She knows it's too late and she's walking on by. My soul slides away. I don't look back in anger. I heard you say.
Do Niemiec.
Start to my toes.
W przeciwnym kierunku z Niemiec do Danii jest stała kontrola drogowa, stały punkt kontroli drogowej. Samochody są sprawdzane wyrywkowo.
No a na wjeździe do Niemiec nie ma nic, nie ma żadnej kontroli. Kontrole są na wjeździe do Niemiec, ale od Polski i od strony Czech. I od Austrii czasami, ale to rzadko kiedy. Mamy jeszcze 100 km do zrzutki. Przerzucimy paletę na inny samochód i raczej pójdę spać. Chyba że jeszcze jakiś ładunek wejdzie. Parę kilometrów w Niemczech ujechane i mamy pierwszy stał. Ciężarówki niestety muszą stać, pewnie jest zakaz wyprzedzania. <clears throat> No ale my dostawczym to możemy na lewym iść do końca. Ciekawe, co tam się wydarzyło. Albo jakieś remonty drogowe, albo jakiś wypadek. Mamy przyczynę spowolnienia. Są to remonty drogowe.
Last night I took a walk through the snow. Couples holding hands, places to go.
Remonty drogowe i dlatego to wszystko zwolniło.
Can you hear me? I saw my letter that I with a kiss.
Nie wiem, jaka będzie jakość nagrywania telefonu w nocy. <clears throat> No ale mam nadzieję, że coś będzie widać.
Oh, my baby,
Ja na lewy pas się nie wbijam, bo jest za wąsko. Bym się nie zmieścił, wyprzedzając ciężarówki. Muszę jechać za ciężarówkami. O tu ciekawy samochód jechał.
Remonty się skończyły. Wbijam się na lewy pas i ogień na rozładunek. Zostało 42 km. Samochód stoi na jakiejś strefie przemysłowej. Nie wiem, czy na jakiejś firmie, czy na parkingu. I też jestem ciekawy, jak ten rozładunek pójdzie, bo to jest van, to jest blaszak, a ja jestem dostawczakiem i ośmiopaletowym i ja mam wyżej pakę. Ta paleta waży 80 kg. Jest w całości, nie można jej tak jakby rozłożyć. No i zobaczymy, jak sobie poradzimy z tym. 5 kilometrów ujechane, mamy kolejną bausztelę, kolejne remonty drogowe. Tu mamy ten ciekawy samochód. No a nie było go nawet widać. Nie wiem, co to za model, co za typ samochodu. Zjeżdżamy z autostrady, za siódemki, na drogi boczne. Nie ma co nagrywać, to nagrywam takie zjazdy, wjazdy, jakieś remonty. Jeszcze później spróbuję nagrać przerzucanie palety, ale zobaczymy, co z tego będzie. <clears throat> Rozpędzamy się, przede mną ciężarówka z Polski też jedzie.
Za 600 metrów zjedź w prawo.
Niestety, niestety nie udało się nic nagrać z przeładunku na inny samochód, bo to trwało może minutę, wrzuciliśmy to bez problemu na tego busa. Teraz zjeżdżam na parking na autostradzie A7
Zjedź w prawo. Następnie miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
przed Hamburgiem. Przed Hamburgiem muszę znaleźć jakieś wolne miejsce na parkingu. <coughs> No i tak będę kończył ten dzień. 21:30.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Busem nie ma tak ciężko znaleźć parkingu jak ciężarówką, bo ciężarówką znaleźć parking po godzinie 18 to już jest ciężko. Ale tu zawsze, busem to zawsze można stanąć na osobówkach czy na kamperach i nie ma z tym problemu. Na jutro jeszcze nie ma żadnego planu. Zobaczymy, co szef wymyśli. Szczerze to nawet mogę tu stanąć, tak, ten dostawczak stoi na trzech miejscach. No to tyle, ja będę na dzisiaj kończył. 21:30. <coughs> No i zobaczymy, co jutro się urodzi. Jaki ładunek, czy do Polski coś będzie, czy na Hiszpanię, Włochy, zobaczymy. Do usłyszenia.